Co się stanie w 350. odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja? Zeynep pozna prawdę o przeszczepionym sercu Melodi. Czy to będzie miało swoje konsekwencje? Zobacz, co się stanie w 350. odcinku Miłości i Nadziei. Streszczenie 350. odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy? Kuzey prowadzi skomplikowaną grę, usiłując skompromitować Bahar. Zeynep dowiaduje się o przeszczepionym sercu Melodi, co zbliża ją do Egego. Gokhan osacza Meli. Emisja 350. odcinka serialu Miłość i nadzieja w środę, 10 grudnia 2025 roku, o godzina 17:20 w TV Scoop 2. O czym jest Miłość i nadzieja? 18-letnia Zeynep mieszka z matką w niewielkim mieście i marzy o przeprowadzce do Stambułu. Marzenie to ma się ziścić, gdy Zeynep dzięki swym zdolnościom i pracowitości dostaje się z rewelacyjnym wynikiem na Wydział Prawa Uniwersytetu Stambulskiego. Dziewczyna szykuje się do wyjazdu, żegna się z przyjaciółmi, nie wiedząc, że tymczasem jej matka Gonul popada w bardzo groźne tarapaty i zostaje aresztowana. Zanim zabierze ją policja, Gonul zdąży napisać do córki list, w którym przedstawia nieprawdziwy powód swojego zniknięcia. Jednocześnie prosi swego dawnego kochanka i biologicznego ojca Zeynep, Bulenta, żeby zaopiekował się dziewczyną. Serial Miłość i nadzieja jest emitowany od poniedziałku do soboty. Nowe odcinki emitowane są o godzina 17:20 na TVP2, a powtórki o godzina 13:15. Wszystkie wyemitowane dotąd odcinki, a także przedpremierowe epizody, można oglądać na TVP VOD.